Szczęśliwie udało nam się dotrzeć do szczęśliwego finiszu. No wszystko dobrze było zorganizowane. No pogoda troszkę w pierwszej fazie nie dopisała. Proszę Państwa, no, taki piękny rajd rowerowy połączony z lekcją historii naszego tutaj terenu, no, to jest pierwszy taki rajd i myślę, że takie rajdy wpiszą się już do stałego kalendarza imprez na terenie Działdowa od przyszłego roku. Będziemy mieli też okazję, w przyszłym roku będziemy mieli też okazję uczestniczyć w takim rajdzie. Organizatorem tego rajdu były cztery instytucje. IPN, oddział Gdański, nasze lokalne stowarzyszenie Pamięć i Tożsamość, nasze Muzeum Pogranicza i oczywiście największą działkę tutaj jako organizator na siebie wziął Miejski Ośrodek Miejski Sportu i Rekreacji, wszyscy pracownicy z panem dyrektorem na czele. Wszystko się udało. Myślę, że uczestnicy są zadowoleni. Jak żeśmy naliczyli, to pomimo tej pogody ponad 70 osób uczestniczyło w tym rajdzie rowerowym.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na dziedzińcu zamku. To była meta naszego rajdu z inicjatywy Instytutu Pamięci Narodowej. No rajd udany, troszeczkę przeszkodziła nam pogoda, ale tak wszystko się udało. Ja z tego miejsca chciałem bardzo podziękować pracownikom Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, wszystkim służbom, które były z nami na tym rajdzie, Policji, Straży Miejskiej, Służbie Zdrowia. Wszystkim, wszystkim bardzo dziękuję. Bezkolizyjny rajd. Ja bardzo dziękuję i zapraszam już na kolejny rajd rowerowy, który odbędzie się 29 września o godzinie 11 z placu Mickiewicza. Jest to rajd jesienny, rajd rowerowy Cittaslow. Plac Mickiewicza, godzina 11, 29 wrzesień. Serdecznie dziękuję Państwu.
Właśnie.
Ale takie ładne.
Pochodzi sobie.
A co, to biegiem teraz do Działdowa? A jak?
Panie Boże, Panie Boże katolików, Panie Boże Kalwinów, Panie Boże Żydów, Panie Boże wszystkich ludzi świata, przez pamięć na zbrodnie i niegodziwości, które się dokonały w tym lesie i w innych lasach, uczyń serca nasze na wzór Twojego serca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Na koniec, kochani, jeszcze jedna piękna myśl, która jest znana i Polakom, i Niemcom. Ja wam ją przypomnę w wersji niemieckiej.
Wir sind verantwortlich nicht nur für das, was wir tun, sondern auch für das, was wir nicht tun. Jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za to, co czynimy, ale także za to, a może przede wszystkim za to, czego nie czynimy. Brak pamięci jest grzechem zaniechania, jest nieczynieniem naszych powinności. Więc chrońmy tę naszą pamięć, bo ona czyni nas lepszymi ludźmi. Wbrew intencjom zbrodniarzy, którzy w tych ludziach widzieli wrogów Niemczyzny, których trzeba zabić. Wróćmy do domu z czystym sercem, z przekonaniem, że byliśmy dzisiaj bliżej Pana Boga i bliżej tych ludzi, którzy w tym lesie umierali. Bóg zapłać wszystkim za udział w rajdzie, za obecność. Wracamy do domu.